Podatki. Ważna ulga zostanie zlikwidowana. Zmiany w P I T i C I T, liczne poprawki do kontrowersyjnej nowelizacji. Spółki komandytowe będą mogły wybrać, czy staną się podatnikami C I T z początkiem dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok, czy od maja. Doprecyzowana zostanie definicja spółek nieruchomościowych. Wiele kontrowersji dotyczy również planowanego przez rząd zniesienia ulgi abolicyjnej. M F uzasadnia, że ma to zapobiec podwójnemu nieopodatkowaniu dochodów. Posłowie opozycji apelowali o rezygnację z tej zmiany. Natomiast z zerowego P I T dla młodych skorzystają również uczniowie i absolwenci. Takie poprawki wprowadziła na ubiegłotygodniowym posiedzeniu Sejmowa Komisja Finansów Publicznych. Chodzi o projekt nowelizacji ustaw o P I T, o C I T i o zryczałtowanym podatku dochodowym od niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne oraz niektórych innych ustaw. Większość przyjętych poprawek zgłosił poseł Andrzej Szlachta PiS. Teraz projekt trafi do drugiego czytania w Sejmie. Komandytowe jednak z C I T-em najwięcej emocji budzi objęcie spółek komandytowych C I T-em. Ministerstwo Finansów od początku uzasadnia, że chce w ten sposób uniemożliwić optymalizację podatkowe z wykorzystaniem hybrydy spółki komandytowej i spółki z o o jako komplementariusza. Takie połączenie pozwala na jednokrotne opodatkowanie dochodu z działalności gospodarczej przy jednoczesnym ograniczeniu odpowiedzialności za zobowiązania spółki komandytowej. M F chce temu przeciwdziałać. Inne zmiany zaakceptowane przez Sejmową Komisję Poprawki wprowadzają też inne modyfikacje dotyczące cen transferowych, na przykład podwyższenie progu pośrednich transakcji z rajami podatkowymi ze stu tysięcy złotych do pięciuset tysięcy złotych, przy pozostawieniu progu dla bezpośrednich transakcji na poziomie stu tysięcy złotych. Przedłużenia stosowania zwolnienia z podatku dochodowego dla świadczeń związanych z pandemią, wypłacanych przez ZUS między innymi postojowego, które zgodnie z obecnymi przepisami dotyczy świadczeń postawionych do dyspozycji lub otrzymanych tylko w dwa tysiące dwudziestym rok, podatkowych grup kapitałowych, które poniosły konsekwencje ekonomiczne z powodu COVID. Nie będą one musiały spełniać warunku rentowności również w roku kończącym się najpóźniej trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jego M F argumenty nie przekonały jednak posłów opozycji, którzy podczas wielogodzinnego posiedzenia komisji apelowali do strony rządowej o rezygnację z planowanej zmiany. Nie szczędzili rządzącym gorzkich słów, argumentując, że opodatkowanie spółek komandytowych uderzy w mały i średni biznes, głównie w firmy rodzinne, które i tak są w trudnej sytuacji spowodowanej pandemią koronawirusa. Jedna z posłanek porównała działanie rządu do postępowania gospodarza, który chcąc przeciwdziałać szkodom spowodowanym przez lisa, zabija też kury znoszące złote jaja.
Do tych zarzutów i uwag odniósł się na posiedzeniu komisji wiceminister finansów Jan Sarnowski. Zapewnił, że wiele firm w ogóle nie odczuje skutków tej zmiany, bo komplementariusz odliczy podatek zapłacony przez spółkę od płaconej przez siebie daniny. Natomiast komandytariusz będzie miał kwotę wolną sześćdziesiąt tysięcy złotych rocznie, czyli pięć tysięcy miesięczne. Od stycznia lub maja, reprezentując stronę rządową, wiceminister zgodził się natomiast na zgłoszoną poprawkę, wskutek której spółki komandytowe będą mogły wybrać, czy chcą stać się podatnikiem C I T od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czy dopiero od pierwszego maja. Wiceminister wskazał, że niektórym podatnikom bardziej może się opłacać przejście na nowe zasady już z początkiem nowego roku. Wiceminister odniósł się też do pytania o konstytucyjność takiego rozwiązania. Przypomniał, że niekorzystne zmiany podatkowe powinny być uchwalone, podpisane przez prezydenta i opublikowane w Dzienniku Ustaw najpóźniej do trzydziestego listopada roku poprzedzającego wejście ich w życie. Ma to gwarantować podatnikom co najmniej miesięczne vacatio legis, dzięki czemu będą mieli czas na zapoznanie się ze zmienionymi regułami, które zaczną obowiązywać od kolejnego roku. Wiceminister zapewnił, że tak też będzie w przypadku spółek komandytowych. Zmiany mają być opublikowane przed końcem listopada i wejdą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednak przez cztery miesiące spółki komandytowe, ich wspólnicy nie będą musieli ich stosować. Jeżeli zdecydują się na opodatkowanie na nowych zasadach dopiero od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to na trzydziestego kwietnia trzeba będzie zamknąć księgi rachunkowe w spółce, wynika z przyjętej przez komisję poprawki. Nie oznacza to jednak, że po czterech miesiącach będzie musiała sporządzić kolejne sprawozdanie, czyli najpierw na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego rok, a potem na trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. W takim przypadku rok obrotowy zostanie wydłużony o cztery miesiące i trzeba będzie sporządzić jedno sprawozdanie, na trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Przyznanie spółkom komandytowym statusu podatnika C I T będzie oznaczało również zmiany w opodatkowaniu dochodów ich wspólników. Stąd też kolejna poprawka, która ma rozwiać wątpliwości, że przychody z kapitałów pieniężnych obejmują także przychody ze zbycia udziałów w spółce komandytowej oraz z wystąpienia z niej lub likwidacji tej spółki. Rozliczanie strat. Inna poprawka przyjęta przez komisję zakłada rozszerzenie na wszystkich wspólników prawa do rozliczania w przyszłych latach strat z działalności spółki komandytowej, powstałych w okresie, gdy nie była ona podatnikiem podatku dochodowego. Prawo to będą mieli nie tylko komplementariusze, jak zakładała wersja projektu złożona do Sejmu, ale także komandytariusze.
Wymaga tego zasada kontynuacji praw nabytych w postaci prawa do pomniejszania dochodów w przyszłych latach o wielkości poniesionej straty, które komandytariusze nabyli z tytułu udziału w spółce, wynika z uzasadnienia poprawki. Argumentem za jej przyjęciem było też to, że wszyscy wspólnicy spółki komandytowej, zarówno komplementariusze, jak i komandytariusze, rozliczają się na tych samych zasadach P I T lub C I T. W związku z tym przyznanie prawa do rozliczenia strat komplementariuszom, a pozbawienie go komandytariuszy mogłoby się spotkać z zarzutem nierównego traktowania. Spółki jawne. Komisja doprecyzowała też przepisy, które mają umożliwić spółkom jawnym uniknięcie opodatkowania C I T-em. Warunkiem ma być, jak założono już w pierwotnej wersji projektu, złożenie informacji, w której zostanie wskazane, kim są wspólnicy spółki oraz kto pośrednio osiąga dochody z niej. Poprawki mają natomiast zapobiec sytuacji, w której spółki będą próbować opóźniać stosowanie nowych zasad. Z przepisów ma jasno wynikać, że wszystkie spółki jawne, których wspólnikami są wyłącznie osoby fizyczne, będą musiały złożyć pierwszą informację do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Według stanu na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli spółka jawna rozpoczęła działalność przed tym dniem, według stanu na dzień rozpoczęcia działalności, gdy spółka jawna rozpocznie działalność w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W przeciwnym razie staną się podatnikami C I T z dniem wejścia w życie ustawy, to jest od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku lub rozpoczęcia działalności. Analogiczny skutek będzie w przypadku niezłożenia aktualizacji do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I nieruchomościowe. Sejmowa Komisja zadecydowała też o doprecyzowaniu definicji spółki nieruchomościowej, czyli takiej, w której co najmniej pięćdziesiąt procent majątku składa się z nieruchomości lub praw do nieruchomości. Poprawka ma spowodować, że po pierwsze, nowe obowiązki będą dotyczyły spółek, których nieruchomości przekraczają wartość bilansową dziesięć milionów złotych. Po drugie, będą dotyczyć tylko spółek, których co najmniej sześćdziesiąt procent przychodów pochodzi z najmu, podnajmu, dzierżawy, leasingu tych nieruchomości lub innych umów o podobnym charakterze, a nie podmiotów, które wykorzystują nieruchomości do własnych potrzeb, czyli działalności produkcyjnej i usługowej. Przypomnijmy, że projekt nowelizacji nakłada na spółki nieruchomościowe obowiązki sprawozdawcze. Ma to zapobiec sytuacjom, w których taka firma, nie chcąc zapłacić podatku, sprzedaje udziały w zarządzanej przez siebie spółce posiadającej aktywa nieruchomościowe i nie informuje o tym Krajowej Administracji Skarbowej.
Ulga abolicyjna. Wiele kontrowersji dotyczy również planowanego przez rząd zniesienia ulgi abolicyjnej. M F uzasadnia, że ma to zapobiec podwójnemu nieopodatkowaniu dochodów. Posłowie opozycji apelowali o rezygnację z tej zmiany, bo, jak tłumaczyli, zaszkodzi ona studentom dorabiającym za granicą i Polonii, która rozważając pracę w innych krajach, brała pod uwagę również obciążenia podatkowe. To zmiana zasad w trakcie gry, argumentowali. Wiceminister Sarnowski odpierał te zarzuty, tłumacząc, że zmiany w ogóle nie dotyczą Polonii, czyli osób, które żyją i pracują za granicą. Ulga abolicyjna dotyczy bowiem tylko polskich rezydentów, którzy co do zasady mieszkają w naszym kraju ponad sto osiemdziesiąt trzy dni w roku. Z ulgi abolicyjnej korzysta około sześćdziesiąt siedem tysięcy, poinformował wiceminister. Dodał, że jeśli wziąć pod uwagę kwotę wolną, to jest osiem tysięcy złotych, to po zmianach podatek może się pojawić jedynie u jednej trzeciej spośród tych osób, to jest u około dwadzieścia sześć tysięcy podatników. Wyjaśnił też, że o podatek nie muszą się martwić młodzi podatnicy do dwudziestu sześciu roku życia, dorabiający za granicą, bo co do zasady nie muszą oni płacić podatku w Polsce, obejmuje ich zerowy P I T. Wiceminister zgodził się natomiast w imieniu rządu na poprawkę, dzięki której P I T nie będą musiały płacić również młode osoby osiągające przychody z tytułu praktyk absolwenckich i staży uczniowskich. Etap legislacyjny. Projekt nowelizacji ustawy o P I T, o C I T i o zryczałtowanym podatku dochodowym od niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne oraz niektórych innych ustaw druk sejmowy sześćset czterdzieści dwa, czeka na dwa czytanie w Sejmie. Autorka, Agnieszka Pokojska.